Jak często wykonuje się w Polsce przeszczep mikroflory jelitowej w nawracającym Clostridium difficile?
Najczęściej wykonuje się go poza oddziałami intensywnej terapii. Ja taką statystyką nie dysponuję, ponieważ różne ośrodki wykonują to w różny sposób. Z tego, co wiem od kolegów mikrobiologów, Poznań przygotowuje sam mikrobiotę, najczęściej przeszczepiają przy nawracających klostridiach, natomiast przeszczepy mikrobioty też są skuteczne przy przewlekłych nosicielstwach szczepów wielolekoopornych. Acz jest to metoda off-label, raczej to jest ratowanie pacjentów niż, niż standard leczenia. W tej chwili pojawiły się firmy, które przygotowują em, gotową mikrobiotę do przeszczepienia. Jest to chyba lepszy pomysł niż takie rękodzieło w szpitalach, więc myślę, że ta metoda będzie szerzej używana. Oczywiście pewnym limitem są koszty, bo te profesjonalne przygotowane materiały do przeszczepienia kosztują od trzech i pół do czterech tysięcy, więc jest to naprawdę duży wydatek, zwłaszcza dla oddziałów zakaźnych. Natomiast przy nawracających klostridiach w oddziałach intensywnej terapii myślę, że kwestia finansowa będzie mniejszym problemem. Będziemy się starać, żeby przywrócić biom jelitowy, żeby nie było dysbiozy, żeby nie było Clostridium. Natomiast takich statystyk, jak często to wykonujemy, nie mamy.
A kiedy możemy spodziewać się szczepionki przeciwko Clostridium difficile?
No, wydawało się, że będzie tuż, tuż.
Mhm.
Natomiast zatrzymano trzecią fazę badań klinicznych. Prawdopodobnie nie uzyskano takiego efektu, jaki oczekiwała firma, więc na szczepionkę jeszcze poczekamy. Nie ma w planach.
Jak możemy zoptymalizować antybiotykoterapię u pacjenta z sepsą i równoczasową infekcją Clostridium difficile?
Pokazywałam to wczoraj na, na wykładzie. Są takie antybiotyki, które mniej promują Clostridium. Do nich należą wankomycyna, do nich należy tigecyklina, karbapenemy, no cała lista tych antybiotyków, które możemy wybrać w stanach, kiedy musimy utrzymać antybiotykoterapię, bo mamy zakażenie w innym układzie niż układ pokarmowy, ale widzimy, że pojawia nam się biegunka poantybiotykowa i mamy dodatnie badania w kierunku Clostridium, czyli mamy dodatnie G D H, a przede wszystkim toksyny. Przy czym podstawą rozpoznania w oddziałach intensywnej terapii zawsze jest klinika. Biegunka to jest czerwona lampka, czyli musimy zac- zacząć myśleć o Clostridium. Często zanim dostaniemy wynik, rozpoczynamy antybiotykoterapię doustną, równolegle prowadząc parenteralną z powodu zakażenia w innym układzie. Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.